Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
W rocznicę właśnie 13 grudnia wprowadzenia stanu wojennego chcemy pokazać, jak to wtedy wyglądało. Dlatego stoimy tutaj w przebraniach zomowców razem z innymi kolegami, grzejemy się przy koksownikach, jak wyglądało to wtedy. No i mamy tutaj transporter wojskowy Scotta, takiego jaki wtedy wyjeżdżały na ulicę, jakie stały na ulicach.
Pamięć o stanie wojennym jest dość ważna, dlatego że to było takie spore wydarzenie w naszym kraju. Dotyczyło wolności, ludności i tak dalej. No i przede wszystkim postawa Polaków podczas stanu wojennego jest najważniejsza, no bo jednak mimo wszystko była bardzo dobra, że nie byliśmy bierni, nie podobało nam się to i bardziej o tym trzeba pamiętać, nie o samym stanie, o wprowadzeniu go i o naszym generale Jaruzelskim, a bardziej o tym, jak Polacy się zachowywali wtedy.
Pamięć o stanie wojennym jest ważna dla nas, dlatego że jest to nasza historia, jest to historia, która przeżyła nasi rodzice i żeby to przetrwało dalej, to musimy o tym kultywować to, pamiętać. Bardzo ważna była to dla całego narodu sytuacja, bardzo kontrowersyjna, dlatego myślę, że dużo młodych ludzi nie za bardzo wie dokładnie, co się wtedy stało. Musimy uświadamiać.
No jest ważna z racji tego, że jednak no, wielu ludzi nawet nie kojarzy, był sam fakt taki, że było coś takiego jak stan wojenny, ale nawet nie wiedzą właściwie kiedy, nie wiedzą dlaczego, z jakiego powodu coś takiego było wprowadzone, a no jednak jest to ważne, żeby pamiętać, że właśnie Jaruzelski no jednak nie był do końca, no nie do końca szczery.
Stan wojenny nie był nieunikniony, moim zdaniem. <laughs> Bo teoretycznie mówiono nam, że groziła nam interwencja radziecka, ale to nie jest prawda, bo Związek Radziecki był wtedy zaangażowany w Afganistanie i generalnie nie miał ani siły, ani czasu na to, żeby interweniować w Polsce i to tylko i wyłącznie był pomysł naszego przywódcy, który bał się o swoją władzę i o swój system, a nie o to, że rzeczywiście Związek Radziecki nam grozi i coś się stanie.
Uważam, że stan wojenny był potrzebny, ponieważ byśmy mieli tutaj powtórkę z zaborów i, <laughs> że tak powiem, armia rosyjska by wkroczyła na tereny polskie. Znaczy już wtedy wkroczyła, ale by no, było naprawdę gorzej niż się stało.
Przebiegają linie do lesów oddziałów.
Myślę, że na generała Jaruzelskiego nagonka jest zupełnie niepotrzebna i po tylu latach powinni wszyscy dać mu spokój.
Atmosfera niekończących się konfliktów, niepokoju, nienawiści sieje spustoszenie psychiczne, kaleczy tradycję tolerancji.
Wydaje mi się, że to, że są takie rozbieżności w ocenie stanu wojennego, wynika głównie z tego, że ludzie bali się wtedy wejścia Rosjan i dzisiaj wiele osób tłumaczy sensowność wprowadzenia stanu wojennego tym, że inaczej weszliby do Polski Rosjanie i byłoby jeszcze gorzej.
Strajki, nagroda strajkowa, akcje protestacyjne stały się normą. Wciąga się do nich nawet szkolną młodzież. Wczoraj wieczorem wiele budynków publicznych było okupowanych.
Wydaje mi się, że tak by nie było, ale ciężko jest mi to teraz osądzić. Nie żyłem wtedy,
Padają wezwania do fizycznej rozprawy z czerwonymi, z ludźmi o odmiennych poglądach.
a zdania są różne, tak? Słychać różne zdania. Jedno, co jest pewne, stan wojenny nie przyniósł nam niczego dobrego.
Mnożą się wypadki terroru, pogróżek i samosądów moralnych, a także bezpośredniej przemocy.
Wielu ludzi przez niego zginęło, wielu zostało internowanych, wielu przez to zmarnowało swoje życie, tak?
Szeroko rozlewa się po kraju fala zuchwałych przestępstw, napadów i włamań.
A Polska na pewno nie rozwinęła się przez to bardziej, więc to jest na pewno to, co złego przyniósł nam stan wojenny.
Rosną milionowe fortuny rekinów podziemia gospodarczego. Chaos i demoralizacja przybrały rozmiary klęski.